Cześć Maciek, jutro sobota, więc dzień troszkę luźniejszy, więcej luzu, więcej relaksu, natomiast luz i relaks wcale nie oznacza braku ruchu. Jesteśmy istotami stworzonymi do ruchu, cały czas się poruszamy, nawet jeśli siedzimy w miejscu, więc warto cały czas się ruszać. Im więcej, tym lepiej, tym więcej tych połączeń nerwowych tworzy się pomiędzy ciałem a umysłem, dzięki czemu ta nasza mapa ruchowa jest większa, poszerzamy naszą wolność ruchową. Więc jutro w ramach takiego skanowania, akcentacji ciała pobawimy się właśnie w izolowaniem, akcentowaniem właśnie poszczególnych elementów. Jak sobie to rozłożysz, to już zależy od Ciebie. Ja zazwyczaj zaczynam sobie od głowy aż po stopy. Ty możesz zacząć odwrotnie, możesz się bardziej skupić na tych elementach, które są w Twoim przypadku słabsze, czyli biodra oraz stawy barkowe. Możesz poświęcić więcej czasu jednym elementom, a mniej innym. To wszystko jest zależne od Ciebie, więc jutro możemy, jeżeli chodzi właśnie o tego rodzaju akcentowanie, no to zaczynając od głowy, są to proste skłony oraz skłony, skręty w ten sposób, tak żeby rozruszać szyję. Szyja jest bardzo ważnym elementem. Głowa, tam gdzie podąża głowa, tam podąża ciało. Im ona jest elastyczniejsza i bardziej ruchoma, tym całe ciało również staje się bardziej elastyczniejsze i bardziej ruchome. Kurczak do przodu, do tyłu, w bok, w ten sposób, starając się tylko używać głowy. Po prostu poruszaj się tam, gdzie możesz. Następnie rotację. Tutaj delikatnie oczywiście. Dosłownie raptem kilka powtórzeń, tak żebyś czuł, że dałeś coś ciału, że ono nie jest zdewastowane, czyli nie jest obolałe, ale jest świeższe, jest bardziej energiczniejsze. To jest taki punkt pośrodku. Barki, jeżeli chodzi o barki, możemy je podciągać do góry, w dół, do góry, w dół, czyli bark jak najwyżej uszu, o, łącznie z tymi mięśniami górnej części pleców, a następnie do dołu, do góry, do dołu, do góry, do dołu. Można również z pobudzeniem barki kierować do przodu, do tyłu, ściskając łopatki z tyłu, czyli przód, tył, przód, tył, przód, tył. Barkami możemy oczywiście również rotować, czyli poruszać się nimi po okręgu w ten sposób, następnie do tyłu.
Barkami. Następnie, jeżeli chodzi o łokcie, to możemy tutaj również rotować łokciami samymi. Tutaj najlepiej sobie położyć palec i poruszać tym łokciem w jedną stronę, w drugą stronę, starając się nie ruszać tutaj barkami. W jedną stronę, w drugą stronę. O, w ten sposób. Żeby wyczuć te stawy łokciowe. Tutaj najlepiej sobie właśnie położyć palca i w ten sposób. Okręgi w jedną stronę, w drugą stronę. Dokładnie to samo z nadgarstkami. Z nadgarstkami możesz zaciskać pięści, otwierać, zaciskać, otwierać, zaciskać, otwierać. Możesz w ten sposób ściskać palce dłoni. O, w ten sposób. Tutaj, o, dokładnie. Tutaj możemy również działać. Tu możesz sobie, o, je rozciągnąć w ten sposób. Troszkę zejść w dół. Jeżeli chodzi o te nadgarstki. Tutaj ściskamy w ten sposób krążenia. Jeżeli chodzi o całe ramię, to również możemy tutaj zataczać wielkie, wielkie okręgi. Staraj się po prostu wyobraź sobie, że chcesz narysować koło wielkie przed sobą. Bardzo duże, bardzo duże koło. Oczywiście w jedną i w drugą stronę. To samo możemy również z boku. Koło za sobą również. Koło przed sobą. Tutaj mniejsze u góry również koło. Możemy kreślić ósemki. Czyli wyobraź sobie, że kreślisz ósemkę. O, w ten sposób. I w drugą stronę oczywiście. Możesz kreślić ósemki po boku. U góry możesz kreślić również ósemki. Stawy barkowe mają to do siebie, że mają niesamowitą ruchomość i zakres ruchu. Jest to najbardziej ruchomy staw w naszym ciele i nawet jeśli ludzie mają problemy z ruchomością w tym stawie, to on i tak ma duży zakres ruchu, ponieważ większość rzeczy również w życiu wykonujemy za pomocą dłoni, za pomocą ramion i to właśnie barki sterują tymi elementami. Tutaj oczywiście do góry również, w dół, łopatki, to już znasz, zaciskanie. O, w ten sposób. Tutaj możemy pracować również nad klatką piersiową, czyli tak jak robiłeś kocura w kołysce, tak tutaj możesz również na stojąco. O, w ten sposób. I klatka piersiowa powinna być bardzo elastyczna. Możesz również zataczać kręgi, jeśli dasz radę. O, w ten sposób. Kręgosłup to znamy oczywiście skłony. Możesz bardziej się skłonić, o, w bok. Tutaj w ten sposób w bok, do przodu, w bok, w bok. Również poczujesz oczywiście mięśnie ud. Bardziej wygiąć się tutaj do tyłu. W ten sposób.
Do boku, rozciągnąć tutaj bok. Możesz również delikatnie, o, w ten sposób wykonywać okręgi, tylko bardzo delikatnie. Tutaj w tylnej pozycji zachowaj ostrożność, żeby nie nadwyrężyć sobie pleców, więc dobrze jest zacisnąć pośladki, żeby je zabezpieczyć. Drugą stronę, po prostu delikatnie, delikatnie, tylko i wyłącznie w swoim limicie. Biodra to znasz ćwiczenie z ostatniego dnia, czyli te ruchy tutaj, tu są właśnie subtelne ruchy biodrami. Oczywiście można również wykonać kilka przysiadów tutaj w tej pozycji. Tutaj możesz się pobawić troszkę, się rozkołysać. Do przodu, do tyłu. Kilka krążeń miednicą. Tutaj właśnie wypychamy. Rozciąganie wykroczne, które znamy również. Tutaj w tej pozycji pająk. O, kilka skrętów w ten sposób. Stawy kolanowe. Tutaj działamy nad stawami kolanowymi, nad stopami również. O, w ten sposób przysiad z siadaniem. Druga strona podkurczona. Seiza. W ten sposób. Możesz się pobawić tutaj również tym 90-90. O, coś w tym stylu. Tak jak widzimy. Przy okazji w tej pozycji możesz poskręcać barkami. W każdej z tych pozycji na siedząco możesz wykonywać dokładnie to samo. Czyli tutaj możemy kreślić okręgi barkami, poruszać łokciem, głową. Jakkolwiek sobie chcesz. Jutro właśnie tego rodzaju skanowanie, akcentowanie ciała, zabawa wszystkimi stawami.